Hej widzowie, dziś Wam pokażę, jak narysować komputer. Okej. Pierwsza rzecz. Narysujcie zwykły pasek, ale to będzie komputer retro, proszę, proszę, proszę widzów. Okej. Narysowaliście zwykły pasek. Musicie narysować kolejny pasek. No, raz ten. Tak. Jak się pomyliliście, możecie kilka pasków. Tak. I zobaczcie, narysowałem kwadrat. Nie, prostokąt, nie wiem, co ja narysowałem. Prostokąt to kwadrat. Okej. Teraz będziemy rysować cały komputer. To będzie komputer retro z Windowsem XP. Tutaj zrobimy tutaj po prostu te, takie coś. Teraz zwykłe paski. Tak i tak. I tutaj tak, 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 tak. Proszę sobie zobaczyć. To jest nasz monitor. Teraz narysujemy na nim Windowsa. Tutaj to, tutaj to, tutaj tak, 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 tak. I to jest nasz monitor. Teraz musimy narysować do niego klawiaturę. Taką klawiaturę na przykład. Możecie narysować taką klawiaturę, jaką chcecie. Ja rysuję taką. I teraz klawiatura tutaj. To jest klawiatura tutaj. Myszka. O, myszkę muszę pokazać. O, tak będzie ustawione. Tu rysuję ten komputer.
To jest cały komputer tutaj. Teraz tutaj damy slot na te, na inny te. Zip napiszemy. Marka będzie Dell. Bo bardzo lubię firmę Dell. Możecie zrobić taki komputer, jaki chcecie. Tu zrobię miejsce tutaj na to. Tutaj jest CD, DVD. Tutaj na dysk twardy. Tutaj miejsce, jakie to ma Windows. Ok, Intel Core 2 i tak dalej. Tutaj mamy teraz kable, tak, tak. I tutaj tylko modem zaczepiony. Tak. I tak, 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 tak. I tutaj paski. I tu napis modem. Możecie zrobić taki modem, jak chcecie. I voila, to jest nasz cały komputer, który zrobiliśmy. Więc widzowie, dzięki za oglądanie. Jeśli lubiliście ten film, możecie zasubskrybować albo dać lajka. Pa!